Toyota wprowadziła na rynek samochód elektryczny, o którym dyskutuje się od B Y D po biuro Hondy. Tak od ulic Japonii po największy na świecie rynek samochodów elektrycznych wszyscy zadają sobie to samo pytanie. Co to za samochód? Jak ten samochód elektryczny wstrząśnie całym rynkiem elektrycznym? Jakie nowe technologie Toyota zastosowała w nim, o których nikt do tej pory nie pomyślał? I czy ten samochód jest naprawdę gotowy, by konkurować z Teslą i B Y D? W tym filmie ujawnimy każdy aspekt tego tajemniczego samochodu, od ceny, przez zasięg, po tajne funkcje, które wywołały poruszenie na całym świecie, a także technologię zastosowaną w akumulatorze. Przejdźmy więc do filmu. Ale zanim to nastąpi, zasubskrybuj kanał, aby takie filmy docierały do Ciebie jako pierwszy. Zanim poznamy nowy samochód elektryczny Toyoty, przyjrzyjmy się rynkowi Toyoty. Toyota nadal jest zaliczana do największych producentów samochodów na świecie. Choć może wydawać się nieco w tyle za firmami takimi jak Tesla i B Y D pod względem pojazdów elektrycznych, jej udział w rynku jest nadal bardzo silny. W zeszłym roku według danych I E w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Toyota sprzedała na całym świecie około piętnaście milionów pojazdów, w tym samochody benzynowe, diesla, hybrydowe i niektóre elektryczne. Liczba pojazdów elektrycznych w tym okresie nie była wysoka, ponieważ Toyota nadal koncentrowała się bardziej na pojazdach hybrydowych. Jednak patrząc na trendy na świecie, Toyota również dynamicznie rozwija się w kierunku pojazdów elektrycznych. Pytanie brzmi, dlaczego Toyota się na to decyduje? W rzeczywistości w ciągu ostatnich kilku lat wiele krajów na świecie jasno zapowiedziało, że pojazdy benzynowe i wysokoprężne zostaną w najbliższym czasie zakazane. Ludzie zaczęli kupować pojazdy elektryczne na dużych rynkach, takich jak Ameryka, Europa i Chiny. Z drugiej strony firmy takie jak Tesla, B Y D i Kia ugruntowały swoją dominację na rynku pojazdów elektrycznych. W tej sytuacji Toyota również musiała wejść do segmentu pojazdów elektrycznych i utrzymać swoją dominację. Właśnie dlatego Toyota pracuje teraz nad nowymi modelami elektrycznymi. Od akumulatorów ze stałym elektrolitem po technologię szybkiego ładowania Toyota chce zdominować rynek pojazdów elektrycznych dzięki swojej technologicznej przewadze. Starzy giganci, tacy jak Toyota i Honda, szybko włączają się do tego wyścigu. Toyota chce powrócić na rynek, wykorzystując swoją rozległą sieć i doskonałą technologię, podczas gdy Honda małymi krokami buduje swoją pozycję na rynku pojazdów elektrycznych.
Zamieszanie na rynku. Dlaczego B Y D i Honda w ogóle pojawiają się w wiadomościach? Gdy tylko Toyota C R Plus została wprowadzona na rynek, wywołała tak duże poruszenie, że nawet firmy takie jak B Y D i Honda musiały organizować spotkania w swoich biurach. Co jest takiego wyjątkowego w tym pojeździe, że może zaniepokoić inne firmy? W rzeczywistości Toyota wprowadziła ten pojazd na rynek w czasie, gdy firmy takie jak Tesla i B Y D dominowały na rynku pojazdów elektrycznych i wszyscy myśleli, że Toyota może zostać w tyle. Ale gdy tylko kurtyna C H R Plus uniosła się w górę, na twarzach ludzi pojawiło się wyraźne zaskoczenie. Największym powodem był jego duży zasięg, podobno znacznie lepszy niż w przypadku innych modeli. Podobno może przejechać do sześciuset kilometrów na jednym ładowaniu i to w przystępnej cenie. Nie tylko zasięg, ale i cena zaskoczyły. W cenie, w jakiej B Y D i Honda sprzedają swoje modele bazowe, Toyota oferowała znacznie lepszy akumulator, zaawansowane funkcje i świetną wydajność. Design i styl. Coś innego. Porozmawiajmy teraz o jego designie i stylu. Toyota zawsze dbała o praktyczność i prostotę swoich pojazdów, ale w C H R Plus całkowicie odmieniła zasady gry. Jego nadwozie wygląda znacznie bardziej sportowo i agresywnie niż w innych samochodach elektrycznych. Jego ostry grill i smukłe reflektory L E D dodają prestiżu, gdy patrzy się na niego z przodu. Profil boczny samochodu jest również bardzo atrakcyjny, a unoszący się dach i eleganckie felgi aluminiowe dodatkowo podkreślają jego wygląd. Z tyłu tylne światła i design prezentują się absolutnie futurystycznie. Ale to, co najbardziej zachwyca, kryje się w jego wnętrzu. Gdy tylko wsiądziesz do środka, poczujesz się jak w luksusowym suwie. Zastosowanie dużego ekranu dotykowego, wyświetlacza cyfrowego, oświetlenia ambientowego i materiałów najwyższej jakości wyróżnia go spośród innych pojazdów elektrycznych. Poza tym fotele są bardzo wygodne, a pozycja za kierownicą jest znakomita. To właśnie dlatego klienci oszaleli na punkcie jego sportowego i luksusowego wyglądu. Klienci twierdzą, że nigdy nie widzieli tak pięknego i nowoczesnego samochodu elektrycznego w tej cenie. To również niepokoi B Y D i Hondę, które teraz będą musiały wprowadzić nowe podejście do designu i wyposażenia.
Toyota C H R Plus wywołała tak duże poruszenie dzięki swojemu znakomitemu designowi, zaawansowanym funkcjom i atrakcyjnej cenie, że inne firmy nie mogą się na niej wygodnie oprzeć. Nowa technologia akumulatorów. To jest prawdziwa gra. Jeśli mielibyśmy wskazać największą zaletę Toyoty C H R Plus, to jest nią technologia akumulatorów. Tak prawdziwa gra kryje się właśnie w tym. Za każdym razem, gdy nowy samochód elektryczny pojawia się na rynku pierwszym pytaniem, jakie ludzie zadają, jest jaki jest jego zasięg, jaki jest czas ładowania i ile lat wytrzyma bateria. To samo pytanie pojawiło się również w przypadku tego samochodu. Ale gdy tylko ludzie dowiedzieli się, że Toyota zastosowała w nim akumulator ze stałym elektrolitem, wszyscy byli zaskoczeni. Być może słyszeliście już wcześniej nazwę akumulator ze stałym elektrolitem, ponieważ od kilku lat ta technologia akumulatorów jest największym marzeniem branży pojazdów elektrycznych. Do tej pory większość firm stosowała w swoich pojazdach akumulatory litowo-jonowe. Są one dobre, ale mają pewne wady, takie jak dłuższy czas ładowania, nadmierne nagrzewanie się i spadek pojemności po kilku latach. Właśnie dlatego akumulatory ze stałym elektrolitem soli stałej są uważane za przełomowe. W akumulatorach ze stałym elektrolitem zamiast ciekłego stosuje się stały elektrolit. Jego największą zaletą jest to, że akumulator jest bezpieczniejszy, ładuje się szybciej i działa dłużej. Toyota pracowała nad tą technologią przez ostatnie kilka lat i w końcu wprowadziła ją w modelu C H R plus. Nasuwa się pytanie, jak zaawansowane jest to rozwiązanie w porównaniu z bateriami innych firm. Różnica jest więc wyraźna. Podczas gdy akumulatory litowo-jonowe w pojazdach elektrycznych innych firm pozwalają na przejechanie średnio czterysta do pięciuset kilometrów na jednym ładowaniu, zasięg modelu C H R Plus z baterią półprzewodnikową wynosi podobno około sześćset kilometrów. To oznacza więcej podróży i mniej zmartwień. Co więcej, czas ładowania został skrócony o połowę, podczas gdy inne pojazdy elektryczne potrzebują jednej, dwóch lub więcej godzin, aby w pełni się naładować. Akumulator półprzewodnikowy można naładować do osiemdziesięciu procent w zaledwie trzydzieści do czterdziestu minut. Co więcej, akumulator półprzewodnikowy jest trwalszy. Zazwyczaj akumulatory pojazdów elektrycznych tracą swoją pojemność po siedem osiem latach, ale akumulatory ze stałym elektrolitem solid state działają dobrze przez dziesięć dwanaście lat. Ponieważ nie nagrzewają się nadmiernie i nie stwarzają ryzyka pożaru, są uważane za bezpieczniejsze. Ten krok Toyoty stał się problemem dla innych firm. Firmy takie jak B Y D i Tesla wciąż pracują nad bateriami litowo-jonowymi. B Y D z pewnością wprowadziło nową technologię akumulatorów, taką jak baterie Blade, ale do tej pory nikt nie wprowadził baterii ze stałym elektrolitem do masowej produkcji. Toyota wygrała w tym wyścigu. Wprowadzenie akumulatorów ze stałym elektrolitem nie tylko zwiększyło zasięg pojazdu, ale także poprawiło jego osiągi. Dostarczanie mocy jest płynniejsze podczas jazdy, a akumulator reaguje szybciej. Klienci ufają również temu akumulatorowi, ponieważ nabywcy pojazdów elektrycznych najbardziej obawiają się jego żywotności i czasu ładowania. Toyota rozwiązała oba te problemy dzięki tej jednej technologii. To właśnie dlatego C H R Plus bije rekordy w liczbie rezerwacji przedpremierowych już od momentu premiery. Dzięki zastosowaniu akumulatorów ze stałym elektrolitem, Toyota udowodniła, że przyjechała nie tylko po to, by dołączyć do wyścigu, ale by go wygrać. Jeśli ta technologia zostanie wprowadzona w innych modelach, w nadchodzących latach cały obraz rynku pojazdów elektrycznych może się zmienić. Osiągi i technologia. Czy wrażenia z jazdy samochodem sportowym są również w wersji elektrycznej? Traktowanie Toyoty C H R Plus jako kolejnego elektrycznego S U V-a byłoby dużym błędem. Osiągi tego pojazdu zapewnią Ci wrażenie jazdy samochodem sportowym. I to również w wersji elektrycznej. Często myśli się, że samochody elektryczne oznaczają jedynie ekonomiczny zasięg i komfortową jazdę. Ale Toyota postanowiła zmienić to myślenie. Przede wszystkim porozmawiajmy o prędkości maksymalnej. Mówi się, że prędkość maksymalna Toyoty C H R Plus wynosi około sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, czyli więcej niż w przypadku innych samochodów elektrycznych w tym segmencie. Jeśli lubisz szybką jazdę po autostradzie, ten pojazd cię nie zawiedzie.
Jeśli chodzi o przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę, rozpędza się w zaledwie siedem sekund. Może nie brzmi to jak super samochód, ale jak na elektrycznego suwa jest to całkiem imponujące, zwłaszcza w cenie, w której inne firmy nie oferują tak dynamicznych osiągów. Oprócz osiągów, samochód oferuje również różne tryby jazdy. Od trybu Eco przez tryb normalny po tryb Sport możesz dostosować nastrój samochodu do swoich potrzeb. W trybie Eco akumulator jest bardziej oszczędzany, a jazda jest komfortowa. Natomiast po włączeniu trybu Sport reakcja samochodu staje się szybsza, a ty poczujesz się jak w lekkim aucie wyścigowym. Porozmawiajmy teraz o technologii. Toyota umieściła w nim wszystkie najnowsze funkcje, jakich można się spodziewać. Najważniejszym z nich jest asystent jazdy oparty na sztucznej inteligencji. Działa na podstawie komend głosowych i samodzielnie zajmuje się wieloma rzeczami, takimi jak sugerowanie zmiany trasy w przypadku dużego natężenia ruchu, informowanie o stanie naładowania akumulatora, podawanie informacji o pogodzie, a nawet ostrzeganie o zmęczeniu podczas jazdy. Oprócz tego oferuje wiele funkcji A D A S Advanced Driver Assistance Systems, takich jak asystent utrzymania pasa ruchu adaptacyjny, tempomat, monitorowanie martwego pola i hamowanie awaryjne. Wszystkie te funkcje zwiększają bezpieczeństwo jazdy. Podczas jazdy autostradą adaptacyjny tempomat automatycznie dostosowuje prędkość do pojazdu z przodu, a system monitorowania martwego pola włącza światło w lusterku bocznym, ostrzegając o obecności pojazdu obok. Oczywiście samochód posiada również system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, który ułatwia parkowanie i wyjeżdżanie z ciasnych miejsc. Cena niska, mimo tylu funkcji Toyota C H R Plus przyciągnęła najwięcej uwagi ze względu na swoją cenę. Ludzie byli zaskoczeni, że pomimo tak znakomitej baterii, ogromnego zasięgu, osiągów samochodu sportowego i zaawansowanej technologii, jego cena pozostała tak przystępna. Toyota dokładała wszelkich starań, aby ten pojazd był dostępny przede wszystkim dla klasy średniej. Podczas gdy ceny samochodów elektrycznych tego segmentu innych firm wahają się w przedziale trzydzieści do trzydziestu pięciu lakhów, C R Plus zadebiutował w cenie około dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem lakhów. To znaczy, że jest o około trzy do pięciu lakh rupii tańszy niż inne firmy.
Jaki jest więc sekret tak niskiej ceny? Odpowiedź kryje się w strategii produkcyjnej Toyoty. Toyota dostosowała swoje stare fabryki do potrzeb pojazdów elektrycznych, co pozwoliło zaoszczędzić miliony rupii, które są wydawane na budowę nowych zakładów. Poza tym sami opracowali baterie, co nie wiązało się z dodatkowymi kosztami importu baterii z zewnątrz. Ponadto globalny łańcuch dostaw Toyoty jest tak silny, że części zamienne są tanie. Dzięki temu firma w dużej mierze kontrolowała koszty i przekazywała korzyści bezpośrednio klientowi. To właśnie dlatego nawet przedstawiciele klasy średniej mogą teraz myśleć o samochodzie elektrycznym. W tej cenie otrzymują nie tylko niedrogi samochód, ale także markę zaufanej marki. Dla tych, którzy do tej pory uważali, że samochód elektryczny jest tylko dla bogatych, C H R Plus może być świetną opcją. Porozmawiajmy teraz o strategii Toyoty. Toyota, jak dotąd, była nieco powolna w wyścigu na rynku pojazdów elektrycznych. Firmy takie jak Tesla, B Y D i Hyundai wprowadziły już swoje modele na rynek i również zdobyły znaczną część rynku. Ale Toyota zawsze była znana ze swojej strategii. Nie spieszyli się, tylko czekali i rozumieli rynek. Toyota wiedziała, że największym problemem w segmencie pojazdów elektrycznych jest cena i akumulator. Ludzie nie chcą drogich samochodów elektrycznych i nie chcą ryzykować awarii akumulatora. Dlatego najpierw pracowali nad bateriami ze stałym elektrolitem, aby uzyskać lepsze akumulatory niż inne firmy. Następnie skupili się na obniżeniu kosztów produkcji, aby cena samochodu zmieściła się w kieszeni klasy średniej. Dzięki C H R Plus Toyota jasno dała do zrozumienia, że weszła na rynek pojazdów elektrycznych z pełną mocą. Ten samochód to nie tylko model, ale sygnał, że firma zamierza wprowadzić na rynek więcej tego typu modeli w nadchodzących latach. Tym samym postawiła przed takimi graczami jak B Y D i Tesla wyzwanie, które teraz będzie wymagało od nich również obniżenia cen i wprowadzenia nowych technologii. Kolejną dużą zaletą tej strategii jest to, że Toyota wprowadziła na rynek swoje pojazdy hybrydowe wraz z pojazdami elektrycznymi. Oznacza to, że dla tych, którzy nie mogą w pełni zaufać pojazdom elektrycznym, dostępna jest już opcja hybrydowa. W ten sposób firma dociera do każdego typu klienta. C H R Plus to nie tylko samochód, ale i mistrzowski plan Toyoty.
Połączenie ceny, funkcjonalności i technologii, które podbiło serca rynku. Właśnie dlatego od razu po premierze zafundował wszystkim mnóstwo snu i wywołał poruszenie na rynku pojazdów elektrycznych. W nadchodzących czasach ten krok może okazać się największym i przełomowym momentem w wyścigu Toyoty na rynku pojazdów elektrycznych. Gdy tylko Toyota C H R Plus pojawiła się na rynku, największym pytaniem, jakie pojawiło się, było to, czy rzeczywiście wyprzedzi ona modele elektryczne dużych firm, takich jak B Y D, Tesla i Honda. Te trzy firmy mają już ugruntowaną pozycję na rynku pojazdów elektrycznych i cieszą się zaufaniem konsumentów. Wyjaśnijmy więc w prosty sposób, jak ze sobą konkurują. Przede wszystkim porozmawiajmy o B Y D. B Y D to największy chiński producent pojazdów elektrycznych, który zdobył rynek pojazdów elektrycznych w przystępnej cenie i średniej klasie. Ich samochody, takie jak Dolphin i Atto trzy, są bardzo popularne. Największą zaletą B Y D jest to, że produkują własne akumulatory i utrzymują ceny na bardzo niskim poziomie. Wadą samochodów B Y D jest jednak to, że nie mają one charakteru premium, a pod względem zasięgu wciąż ustępują Tesli. Toyota zaatakowała bezpośrednio, oferując większy zasięg, bardziej luksusowy design i więcej funkcji bezpieczeństwa niż B Y D i C H R plus. Oznacza to, że dla tych, którzy chcą czegoś lepszego w tej samej cenie co B Y D, C H R Plus może być świetną opcją. Teraz przejdźmy do Tesli. Tesla jest obecnie największą globalną firmą na rynku pojazdów elektrycznych, a jej Model trzy i Model Y są sprzedawane na całym świecie. Największą wizytówką Tesli jest technologia i sieć superładowarek. Jednak samochody Tesli są nadal bardzo drogie, a niektórym klientom nie podoba się ich prosty design i wnętrza z twardego plastiku. Toyota utrzymała niską cenę modelu C H R plus, poprawiła wnętrze i zapewniła niemal taki sam zasięg. Chociaż technologia autonomicznej jazdy Tesli wciąż przoduje, Toyota wydaje się być rozsądniejszą opcją dla klasy średniej. Porozmawiajmy teraz o Hondzie. Honda niedawno weszła na rynek pojazdów elektrycznych. Modele Honda E i niektóre S U V-y są dostępne w Europie i Japonii. Jednak Honda nadal nie jest w stanie sprzedawać pojazdów elektrycznych na dużą skalę. Ich zasięg jest mniejszy, ceny wysokie, a technologia akumulatorów przestarzała. W tej sytuacji Toyota stanowi bezpośrednią konkurencję dla Hondy, oferując model C H R plus.
Pod względem ceny i technologii C H R Plus jest znacznie lepszy od Hondy. Pytanie brzmi zatem, czy C H R Plus może ich wyprzedzić? Odpowiedź brzmi: dzięki swojej cenie, wysokiej jakości, designowi, większemu zasięgowi i akumulatorowi ze stałym elektrolitem. Toyota stworzyła produkt, który prezentuje się lepiej niż te trzy firmy dla klientów z klasy średniej i praktycznych. B Y D będzie teraz musiał poprawić jakość pod względem ceny i sieci. Tesla będzie musiała obniżyć ceny swoich modeli podstawowych. Honda będzie musiała skupić się na technologii i akumulatorach. Toyota pokazała, że choć spóźniona, może stać się najsilniejszym graczem w wyścigu pojazdów elektrycznych. Innymi słowy, C R Plus stworzył równowagę, w której cena, wyposażenie, zasięg i zaufanie, wszystkie te cztery elementy są dostępne razem. To właśnie dlatego ludzie teraz patrzą na nową Toyotę zamiast na B Y D, Teslę i Hondę. Ta rywalizacja będzie w przyszłości jeszcze ciekawsza. Wpływ na rynek globalny. Toyota C H R Plus wywołała poruszenie. Już po premierze Toyota C H R Plus wywołała poruszenie na rynku motoryzacyjnym na całym świecie. Nie ograniczała się tylko do Japonii, ale zaczęła być dyskutowana w Ameryce, Europie, Chinach i innych dużych rynkach. Ludzie zaczęli pytać, czy ten samochód naprawdę może wstrząsnąć całym przemysłem pojazdów elektrycznych. Prawda jest taka, że jego wpływ jest teraz wyraźnie widoczny na każdym dużym rynku. Przede wszystkim jeśli chodzi o Amerykę, to Tesla zawsze tam dominowała. Ludzie zwracają się ku Tesli, gdy tylko słyszą nazwę E V. Jednak cena i funkcje C H R Plus przyciągnęły uwagę przedstawicieli klasy średniej. Ceny Tesli, model Y i Model trzy stale rosły. Ludzie zaczęli szukać tańszej i niezawodnej opcji. Toyota skierowała swoją ofertę bezpośrednio do klientów Tesli z segmentu podstawowego, wprowadzając na tamtejszy rynek model C H R Plus. W ciągu kilku tygodni od premiery liczba rezerwacji pobiła tam nowy rekord. Porozmawiajmy teraz o Europie, gdzie rynek pojazdów elektrycznych rośnie bardzo dynamicznie. W wielu krajach europejskich rządy nakładają wysokie podatki na pojazdy benzynowe i wysokoprężne oraz promują pojazdy elektryczne. Tutaj ludzie preferują stylowe i ekologiczne samochody. Luksusowy design i eleganckie wnętrza oferowane przez Toyotę w modelu C H R Plus przyciągnęły wielu europejskich klientów.
C H R Plus konkuruje tu z takimi pojazdami jak Volkswagen I D cztery i Hyundai Kona E V. Wstępne raporty pokazują, że zainteresowanie modelem C H R Plus znacznie wzrosło. Następnie pojawiają się Chiny, gdzie dominują firmy takie jak B Y D. Chiny to największy rynek zbytu dla pojazdów elektrycznych, a ludzie preferują niedrogie i niezawodne pojazdy. Model C Plus nie dawał B Y D spać od samego początku swojej obecności w Chinach. Samochody B Y D, takie jak Dolphin i Atto trzy, sprzedawały się dotychczas lepiej. Jednak technologia akumulatorów i styl Toyoty również tam przyciągnęły uwagę klientów. A ponieważ mieszkańcy Chin również zaczęli oczekiwać bardziej luksusowego charakteru Toyota, również tam stworzyła problemy dla B Y D. Jeśli chodzi o rynki wschodzące, takie jak Indie, jego pozytywny wpływ widać również tutaj. W Indiach pojazdy elektryczne są wciąż w początkowej fazie rozwoju, ale ludzie powoli zaczynają myśleć o ich zakupie. C H R Plus utwierdził ludzi w przekonaniu, że pojazdy elektryczne to nie tylko drogie i słabe pojazdy, ale także mocne i niezawodne rozwiązanie. Jego cena mieści się w budżecie klasy średniej i ludzie bardzo go lubią. Ogólnie rzecz biorąc, Toyota C H R Plus udowodniła na rynku globalnym, że jest samochodem nie tylko japońskim, ale i światowym. Z tego powodu inne firmy również będą musiały obniżyć ceny i bardziej zaangażować się w rozwój technologii. Dla ludzi samochody elektryczne oznaczają teraz nie tylko Teslę czy B Y D, ale także Toyotę. W związku z tym w najbliższym czasie konkurencja na globalnym rynku pojazdów elektrycznych będzie się zaostrzać. C H R Plus jasno pokazał, że Toyota w pełni włączyła się do wyścigu pojazdów elektrycznych i to z pełnym przygotowaniem. Właśnie dlatego wszyscy na globalnym rynku mówią teraz to samo. Toyota powraca. Mam nadzieję, że spodobał się Wam nasz dzisiejszy film i poznaliście wszystkie ważne informacje o Toyocie C H Plus. Teraz bardzo ważne jest również poznanie Waszej opinii. Czy uważasz, że może to naprawdę zmienić zasady gry na rynku pojazdów elektrycznych? Daj nam znać, komentując poniżej. I tak, jeśli spodobał Ci się film, polub go i udostępnij znajomym. Aby otrzymywać takie ciekawe i przydatne informacje motoryzacyjne jako pierwszy, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij kliknąć dzwonka.